Cześć, jestem Magda, witajcie na moim kanale. Dzisiaj na szybko, więc przepraszam, że za taki outfit, ale jestem po treningu, tylko delikatnie poprawiłam makijaż, ponieważ chciałabym Wam pokazać mojego ulubionego pytona królewskiego, mojego pytona królewskiego, czyli Lilkę. Będę chciała Wam nagrać jej karmienie, mam nadzieję, że zje, ale chyba jest głodna, bo no nie pamiętam, ile nie jadła, ale nie jadła dlatego, że była w trakcie wylinki, więc ja jej dałam spokój. Ostatni posiłek chyba zjadła, ale on był około miesiąc temu, więc raczej mamy tutaj wygłodniałą sztukę. W każdym razie ona już sobie tu się kręci. Ja Wam ją pokażę, zrobię Wam zbliżenie. Mam nadzieję, że da się wyjąć. Jest w bojowym nastroju, więc w najgorszym wypadku dostanę strzała na żywo. No zdecydowanie jest w bojowym nastroju. Ja Was tu tylko tak wstępnie zbliżę. Więc tak w przybliżeniu wygląda Lilka. Będę tu zerkać, bo ona sobie tu wychodzi. Więc tu macie dowód na to, że mam pytona królewskiego. Teraz na pewno stresuję się trochę światłem, ale mniej więcej wygląda ona tak. Dawno jej nie ważyłam. Myślę, że może już mieć pod kilo 200. Spróbuję ją wyjąć, ale wiecie, ja się trochę cykam, bo to jest szalony wąż. I mamy ją! To jest właśnie moja Lilka. Mój pyton królewski. To, co jest narobione w jej terrarium, to ja nawet nie chcę myśleć. Zaraz będę musiała to posprzątać. To, co walą takie węże, to już zakrawa naprawdę, o. Okej, dzisiaj film trochę na dziko, ale wybaczcie mi to, nie przygotowywałam się jakoś mega specjalnie do tego filmu, ale skoro nadarzyła się okazja, żeby Wam pokazać to moje cudo, to jak najbardziej chciałam z tego skorzystać. Teraz może będzie trochę lepiej. Więc tak, to jest Lilka, mój pyton królewski, jest odmiany Classic. Mam ją od... W zasadzie we wrześniu będzie 2 lata, więc już troszeczkę ze sobą jesteśmy. To jest też taki przykład relacji hate-love, ponieważ jest to wąż, który mnie uharatał, ale nie mam jej tego za złe i tak uważam, że jest jednym z najpiękniejszych węży. Patrzcie, już troszkę jej jest. Jest cudowna, jest ciekawska. Chyba to jest ten przykład węża, który jest spokojniejszy, jak jest starszy. Teraz jest głodna, więc szuka sobie jedzonka. Mam nadzieję, że nie utrafi w mój palec, ale szczurek już się odgrzewa, więc... O, widzicie? Ja już myślę, że ona była gotowa, żeby mi upierdzielić palca. Nie no, żartuję, to nie jest z nią aż tak źle. Mam nadzieję, że to ona jest w ostrości.
Tak wygląda z bliska. Dzisiaj film będzie chaotyczny, ale musicie mi to wybaczyć. Po prostu nagrywam go na spontanie, bez jakiegoś większego przygotowania. Ja po prostu chciałam Wam pokazać tego oto kluska, tego oto pięknego węża. Ona sobie żyje tutaj w tym terrarium. Film o pytonach królewskich już nagrałam, więc macie go na moim kanale. Postaram się go gdzieś u góry podlinkować. W każdym razie tam opowiadam o tym, o takich podstawowych informacjach na temat węży królewskich i też no, o moich spostrzeżeniach na podstawie tego jednego osobnika, bo wiadomo, że każdy osobnik jest inny. Ona już troszkę waży. Nie mam, może potem ją zważę i gdzieś tam tutaj na dole wpiszę Wam, ile waży. Ja myślę, że no, przesadzę, jak powiem 1,5 kilograma, ale kilo 200 myślę, że na pewno. No, jesteś śliczna. No, więc no cóż, więcej może nie będę się rozgadywać, już widzieliście ją z bliska. Ja teraz ją odkładam do osobnego pudełka. Posprzątam jej to, co tutaj narobiła, bo jest masakra, ale tego już Wam nie będę pokazywać, bo nawet nie ma co oglądać, ale jak macie owczarki niemieckie, to powinniście wiedzieć, o co chodzi. Tak czy siak, ja ją odkładam, sprzątam jej terrarium, potem wrzucę ją z powrotem i nagram Wam to, jak będzie wyglądało karmienie. Ja do karmienia jej nie wyciągam, ona się czuje bezpiecznie w swoim terrarium. Jest na tyle duża, że lignocel jakby nie robi jej tutaj żadnego problemu, więc no po prostu jest u siebie i także i tam je. Także ja na razie się z Wami żegnam, jeżeli chodzi o kadry, natomiast jeszcze może usłyszycie mój głos zza kadru, jak będę Wam nagrywać jej karmienie. Póki co żegnamy się obie, ja i Lilka, i obie też zapraszamy do subskrypcji i do komentowania moich pięknych węży. Jest cudowna, no czyż nie jest piękna? Jest po prostu piękna. Uwielbiam tego węża. Jak pisałam, moim... O nie, nie, nie czaj się na mój palec. Moim marzeniem jest biały, czarny wąż, pyton królewski, natomiast wybrałam klasyka, dlatego, bo taki miałam budżet, powiedzmy, przeznaczony, nie chciałam jakby wydawać kasy na wielkie, wielkie odmiany, jakieś barwne, szalone, a poza tym ona i tak mi się podoba, więc no przecież ona jest piękna. No nie mówcie, klasyki są piękne i mają swój urok i ten pysk. Niestety chowa się od światła, ale już ją widzieliście, także żegnamy się jeszcze raz. Do zobaczenia. Nie dasz mi, strzała mi dasz, strzała mi dasz, nie buziaczka. Okej, to widzimy się w następnym filmie. My się widzimy, a słyszymy się jeszcze za chwilę. No i pożegnanie od Lilki. Jeszcze jedno piękne zbliżenie.
Ciężka jest, już jej nie dźwigam <laughs> na razie. To jest szczur, którego dostanie Lilka do jedzenia dzisiaj. On jest już rozmrożony. Ja rozmrażam szczury po prostu w ciepłej wodzie. Kilka razy zmieniam tą wodę, żeby były ciepłe. Przed podaniem też podaję, wkładam je do ciepłej wody i oczywiście potem staram się w miarę osuszyć, żeby lignocel za bardzo się nie przyklejał do szczura, gdy będzie podawane.